Hej kochani, tu Ania z Kraftowanki. Zapraszam Was dzisiaj na tutorial, w którym pokażę Wam, jak zrobić taką oto tablicę na lodówkę, na magnesiki, z miejscem na długopis, żeby się nie zgubił, i z karteczkami samoprzylepnymi do zapisywania wszystkich niezbędnych rzeczy. Pamiętajcie, że zawsze możecie pokombinować trochę, przerobić ten projekt. On może służyć jako tablica na plan lekcji, może służyć jako tablica na inne notatki. Wcale nie musicie używać sticky notesów, mogą to być zwykłe kartki do drukarki, po prostu przycięte do odpowiedniego rozmiaru i przymocowane klipsem, bo tutaj klipsy chodzą, a więc możecie kombinować, możecie zmieniać ten projekt, zmieniać co Wam się tylko podoba, dopasowywać go do swoich potrzeb. Ja stwierdziłam, że mi się przyda takie coś, a więc zrobiłam. Jak Wam się podoba? Zapraszam na tutorial. Do stworzenia dzisiejszego projektu przygotowałam sobie takie oto papiery. To są starsze papiery z kolekcji Vintage Rose Garden. Tutaj mamy akurat przygotowane pod DL-ki, takie gotowe arkusze i zobaczcie, jak to świetnie można wykorzystać. Mamy duży arkusz na pierwszą warstwę, mniejszy na drugą warstwę i do tego kwiaty. No po prostu tylko wyciąć i praktycznie kartka gotowa. A więc świetny pomysł. Kolorki są przecudowne, właśnie takie vintage'owe, trochę przygaszone. A tutaj już mamy kolekcję. I co jest ciekawe, to jest jedna z kolekcji, która posiada poziome arkusze. Zobaczcie, jak one super wyglądają. Można je po prostu wykorzystać do inaczej ułożonych prac, prawda? No bo mamy tutaj nadruk w poziomie, a więc mamy szerszą stronę wielkości papieru A4 i tą węższą stronę, która jest tak jakby już wtedy pionowa. Ja dzisiaj potrzebowałam właśnie tego, żeby to było w poziomie, żeby mi tego papieru nie zabrakło, a więc po prostu zdecydowałam się na tą kolekcję. Naprawdę jest bardzo, bardzo ładna. Zresztą sami możecie tutaj sobie to obejrzeć. Do tego przygotowałam sobie plecki od papieru akwarelowego. To w ogóle nie jest jakaś grubsza tektura, tylko właśnie plecki z papieru. Jakaś gazeta, bo potrzebna mi będzie parę artykułów, żeby okleić sobie co nieco. Do tego mamy takie klipsy z magnesem. I one bardzo fajnie się sprawdzają, żeby przytrzymują się po prostu metalowych powierzchni. Pamiętajcie tylko, że trzeba popatrzeć, czy faktycznie te klipsy nam utrzymają naszą pracę. One nie będą wklejone na stałe. Mamy koronkę, mamy sznureczek jutowy.
Taki jaśniejszy, cieniutki. Dalej. Elementy z dwóch arkuszy do wycinania. To jest Tea-Set 03 i Tea-Set 01. I to też są świetne arkusze. A tutaj mamy jeszcze kwiatki, które wycięłam z jednego z tych arkuszy z DL-kami. To są właśnie takie herbaciane róże. Super się prezentują. A tutaj są te elementy z tych tea setów. A więc mamy kawkę w zaparzaczu, mamy tackę z herbatką i jakimiś cytrynkami. Tutaj są akurat torebki od herbaty. Imbryczek z pudełkiem na herbatę i tutaj jeszcze jeden trochę w innym stylu. Tutaj mamy taką szufladkę z naczyniami i kwiatuszkami. Książki z herbatką i tych książek tutaj jest trochę, bo to jest pierwsza taka wycinanka, tutaj mamy drugą. One są różnej wielkości, a więc można sobie dopasować do miejsca, w którym mają zostać użyte. I to jest trzecia. Kolejna pudełko z herbatą i ziółkami. No wiecie, jesień się zbliża, więc trzeba się nastroić odpowiednio. Mamy filiżanki, to jest większa, tam potem pod spodem jeszcze jest mniejsza. Jeszcze jedne książeczki. Bardzo fajne są te elementy, zresztą zobaczycie, jak można je sprytnie wykorzystać i ozdobić nasz planer, notatnik na lodówkę. A więc pokażę wszystko, jak to można sobie podziałać. Co jeszcze przygotowałam? Mam takie kwiatuchy. To są gotowce, które kupiłam kiedyś wtedy. Te są moje, ręcznie robione z foamiranu. Mam listeczki z pieczątki wyembosowane na złoto na papierze kraftowym i myślę, że też się świetnie wpasują do tego projektu. Mam listeczki wycięte właśnie z arkuszy też od Karoliny. Tam w środku mam karteczkę, jak to się nazywa. To jest Leaves Roses Set 01. I tych listków bardzo dużo używam. One są świetne, pasują do wielu projektów. Mamy sticky notesy. Te chyba w Actionie kupiłam. Przygotowałam sobie jeszcze pieczątkę. No i to w sumie tyle. Możemy zaczynać. Zaczynamy od naszej tektury. Patrzymy sobie, jak chcemy umieścić te nasze sticky notesy na projekcie i obcinamy tekturkę. Tekturę będziemy oklejać papierem z gazety najpierw. Myślę, że on się tutaj świetnie wpasuje, a więc wybieram sobie jakieś takie trzy strony, które mają dużo tekstu, mało obrazków, bo chciałam taką tradycyjną gazetę papierową, a nie taką śliską, ale żadnej w domu nie znalazłam. To się zdecydowałam na jakąś taką właśnie śliską, ale która będzie miała dużo tekstu, a mało obrazków. Nadmiar gazety odcinam.
No i oprawiam tą moją tekturkę praktycznie tak, jakbym oprawiała płótno. A więc zaklejam wszystko elegancko z każdej strony i docinam sobie papier na tył. Najpierw odcinam te białe brzegi, które mi się wydrukowały, a teraz przymierzam sobie papier. Zaznaczam, gdzie go dociąć i przygotowuję sobie właśnie papier na tył, smaruję go klejem. Rozprowadzam klej dobrze, żeby po prostu wszystko tutaj elegancko się przykleiło. I uważajcie, nie zróbcie tego błędu co ja, a więc nie przyklejcie sobie tego papieru do góry nogami. <laughs> Musiałam odkleić i przykleić raz jeszcze, ale słuchajcie, to jest też tył, a więc nie będzie tam znać, że cokolwiek się wydarzyło. No i teraz wybrałam sobie arkusz już na przód, na pierwszą warstwę. I to jest taki właśnie z kociakiem śliczny arkusz. Tego kociaka sobie też potem wykorzystamy. Arkusz docinam i co jest ważne, żeby on miał taki bardziej vintage'owy charakter, to biorę narzędzie do postarzania i postarzam wszystkie brzegi. Nie musi to być narzędzie do postarzania, słuchajcie, to można zrobić nożyczkami i też będzie fajnie. A żeby było jeszcze bardziej vintage'owo, to biorę tusz Distressa Ink w kolorze Vintage Photo i tuszuję wszystkie brzegi. Jeżeli już mam to przygotowane, to biorę sobie resztę tych plecków, które mi zostały. Przyklejam je do tej mojej pierwszej warstwy, żeby ona była troszeczkę wyżej, żeby nie było to takie płaskie, a następnie przyklejam tą pierwszą warstwę na przygotowane, oklejoną tekturkę. No i teraz patrzę, jak zamocować sobie te moje klipsy. I najpierw spięłam dwie warstwy, ale potem zrobiłam tak, że wsunęłam te klipsy pomiędzy pierwszą a drugą warstwę. Po prostu lepiej trzymały mi się te magnesy takiego mojego metalowego przybornika i stwierdziłam, że tak będzie dobrze. Teraz sobie wybieram jedną z tych mniejszych DL-ek, które są przygotowane. Ona będzie mi służyła za drugą warstwę pod sticky notesy. Rozpakowałam sticky notesy, przymierzam sobie, jak ja bym to chciała. No w każdym bądź razie tą drugą warstwę również postarzam tym narzędziem do postarzania, ale tak jak mówię, możecie wykorzystać cokolwiek. Najczęściej po prostu to się robi nożyczkami, tylko wtedy trzeba troszkę bardziej uważać, bo można sobie ten papier po prostu mocniej rozedrzeć, a nie o to mi tutaj chodziło, żeby to było podarte, tylko chodziło mi o to, żeby te brzegi były trochę postrzępione. Jak już je postrzępiłam, to tuszuję. No i teraz mamy takie bermaty. Pamiętajcie, żeby nie używać takiej grubej, twardej tektury, ponieważ ona może być za ciężka. I tutaj jeszcze takie coś sobie wymyśliłam. Wzięłam kawałek folii, takiej jak do shakerów po prostu. I na tą folię naklejam kawałek papieru, który mi został z odpadów.
Docinam sobie taką pętelkę, robię. Pętelkę sklejam taśmą klejącą, bo to folia, a więc po prostu lepiej się złapie i szybciej. I tą pętelkę wkleimy sobie tutaj z boku pomiędzy bermaty. Dodatkowo zabezpieczam ją taśmą klejącą i te bermaty naklejam jedna na drugą po sobie, a na koniec zostawiam to na chwilę pod obciążeniem, żeby się fajnie posklejało. A jak już wyschnie, to ostatnia warstwa kleju i teraz przyklejamy naszą drugą warstwę do notatnika. Patrzę jeszcze, jak te sticky notesy tam mają mi się ułożyć. Przechodzę do stemplowania, troszeczkę właśnie stempelków, żeby było trochę bardziej vintage'owo. I zaczynam układać kompozycję. Bardzo chciałam wykorzystać tego kota, no bo szkoda mi było po prostu tej grafiki, która została na papierze, a więc wycinam go i użyjemy go do kompozycji po prawej stronie. On sobie będzie tutaj siedział nad karteczkami. Przycinam kawałek koronki, bo koronkę też bym chciała użyć. Kwiatuszki. No tak sobie wstępnie układam kompozycję z elementów, które są przygotowane. Chwilę to zajmuje, ale jak już ułożę, to potem moment i będzie gotowa praca. Rozgrzewam klej na gorąco i zaczynamy. Kota podklejam kawałkiem tektury. Pamiętajcie, że można użyć też pianek i byłyby nawet chyba lepsze, bo po prostu nie dawałyby ciężkości tej pracy, a więc wtedy nie musicie się martwić, czy magnesy utrzymają pracę na lodówce. A więc potem już starałam się używać dużo cieńszej tekturki, żeby po prostu ta praca była jak najlżejsza. Wklejam kawałek koronki i jeszcze na koniec tutaj idą te herbatki takie zużyte. Kwiatki wklejam na pianki. A to nie, jeszcze tekturka. Ale tutaj akurat musiałam ją podłożyć pod tego drugiego kwiatka. I tutaj mamy książki z drugiej strony. Już tylko po prostu przyklejamy. Nawet niezbyt przestrzennie, bo po prostu to też nie jest fajne, jak potem nam się to gdzieś zaczepia. A więc gdzie można użyć tej takiej dużej przestrzenności, to spoko, a tutaj akurat w miarę płaskie te elementy są, żeby po prostu można było wygodnie notować. Dokładam koroneczkę, żeby delikatnie gdzieś tam spod spodu wystawała. No i biorę listeczki róż. I te listeczki, a najpierw jeszcze te złote, sobie podklejam tak mniej więcej, jakbym chciała pod kwiatki. No i tutaj nie wiedziałam, jak kwiatki użyć, ale koniec końców użyłam tych gotowców z Tediego. Bardzo fajnie się sprawdziły tutaj. One też są takie koronkowe, a więc ideolo się wpasowały w klimat. Najpierw złote listeczki, a teraz te listeczki od Karoliny. I żeby one były takie bardziej troszeczkę vintage'owe, to je podtuszowuję.
Żeby nie były takie zielone, żeby były bardziej brązowe, przytłumione, żeby pasowały do pracy. A więc każdego listeczka tuszuję, wyginam, żeby był bardziej jak żywy i dopiero wtedy wklejam na pracę. Podtuszowałam jeszcze resztę elementów. Wiążę kokardkę ze sznureczka jutowego i wklejam kokardkę. Na koniec zostało nam wklejenie karteczek. Mamy długopis, można sobie zaczepić, nie trzeba szukać tego długopisu. A tak się prezentuje już gotowa praca. Mam nadzieję, że Wam się podoba i stworzycie swoje. Oczywiście pochwalcie się efektami na Kreatywnej Drużynie. Do usłyszenia. Pa!